No i dominował nastrój traktowania naszego dorobku lat 80. Jako czegoś niepotrzebnego, a przecież właśnie dzięki temu państwo mogło jako tako zaistnieć w latach 89-90, bo zasługą opozycji solidarnościowej, konspiracji solidarnościowej nie było wcale to, w moim przekonaniu, mówię to jak historyk, może za chwilę się pokłócimy, nie było wcale to, że zwyciężyła, bo Solidarność, konspiracja sama z siebie komunistycznego państwa by nie pokonała. Państwo komunistyczne upadło dlatego w Polsce, upadło dlatego, że walił się cały system, dlatego, że nie wytrzymał system gospodarczy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wielką, wiekopomną zasługą konspiracji solidarnościowej, w ogóle środowisk, dla których etos solidarnościowy był ważny i które przetrwały, było to, że ta idea była taką łodzią, która przewiozła kadry potrzebne w momencie, kiedy państwo się odradzało. Polska jest w niezwykle szczęśliwej sytuacji, bowiem w 90 roku te kadry były lepsze lub gorsze. Ja mam dosyć sceptyczny stosunek do tych kadr budujących ówczesne państwo, ale najważniejsze było to, że były to kadry w swojej masie autentycznie jakby nowe, że ten impuls nowości był bardzo realny, chociaż oczywiście była to transformacja pokojowa, nie było rewolucji. W związku z tym wymiana kadr i element kontynuacji również był bardzo czytelny, były uwikłania związane z umowami politycznymi, ale to już jest, powiedzmy, charakter tego procesu przejścia i o to można się kłócić, ale akurat nie w tym kontekście, o którym mówię. Ważne, że były nowe kadry. I dlatego to jest niezwykle, niezwykle smutnym, że zaniechano, że zaczęto dezawuować na przykład osiągnięcia kultury niezależnej lat 80. My w Instytucie Pamięci Narodowej zdaliśmy sobie z tego sprawę jakieś parę lat temu, no i efektem tego jest to, że wiosną tego roku, a więc już wkrótce chcemy rozpocząć Rok Kultury Niezależnej, który będzie animowany przez Instytut Pamięci Narodowej. Chcielibyśmy wydać serię albumów, zorganizować serię imprez, które no, przypomną te niezwykłe dokonania wszechstronne, od poezji poprzez muzykę, plakat, znaczki pocztowe, drugi obieg itd., itd. Czyli to wszystko, co tak naprawdę nas formowało i co chyba było nawet ważniejsze niż ścisła konspiracja. Tak więc Rok Kultury Niezależnej to jest ten ostatni element działań, które Instytut Pamięci Narodowej już wkrótce podejmie. No zaś będzie to jeszcze uzupełnione o bardzo mocny akcent związany z rocznicą pielgrzymki Ojca Świętego do Polski, bowiem naszym zdaniem tak naprawdę ostatni okres schyłkowy, okres komunizmu to są lata 79-89, a więc od pierwszej pielgrzymki do upadku systemu. Chcielibyśmy w naszej serii Niezłomni, w której wydajemy dokumenty pokazujące, jak rozpracowywano kapłanów, niezłomnych kapłanów Kościoła katolickiego w Polsce, pokazać mechanizmy rozpracowywania przez bezpiekę Karola Wojtyły. Taka będzie nasza odpowiedź na to, co sformułował Jacek Szymanderski. Przepraszam, że wcześniej nie daliśmy rady, ale wydaje nam się, że jeżeli podejmujemy się jakiegoś dzieła naukowego, to chcielibyśmy, aby ono miało, dostarczało jak najmniej okazji do naukowej, merytorycznej krytyki. No cóż, oczywiście jestem gotowy odpowiadać na każde pytania, ale nie chciałbym też za długo mówić. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Andrzej, jeżeli można prosić, pan Andrzej Paczkowski.
Dobrze. Więc ja najpierw sprawa, która wydaje mi się niekontrowersyjna, to znaczy dlaczego tak mało o Solidarności czy o naszym pokoleniu. Trzeba, żeby Państwo sobie zdali sprawę z tego, albo spróbowali kiedyś pójść na spotkanie organizowane przez klub imienia generała Grota Roweckiego, gdzie przychodzi też pokolenie walczące, które tam, no, trudno powiedzieć, przychodzi, no prawie się przyczołguje. I wydaje mi się, że to było i logiczne z punktu widzenia badania historii, którą zaczyna się z tyłu, a idzie się do przodu, jak i po prostu z punktu widzenia czysto ludzkiego, że najpierw trzeba było ich opisać. To, co oni robili, jak oni walczyli, jak oni byli prześladowani, oni byli naprawdę prześladowani. To, co myśmy przeżyli, to jest po prostu kaszka z mleczkiem. To pokolenie odchodzi. To już są ostatni, no tak prawdę powiedziawszy, większość uczestników tych spotkań to są szare szeregi, poczta harcerska, no już tych prawdziwych, wielkich, wielkich bohaterów nie ma. Ale ci, którzy są, ich najbliżsi, oni tego potrzebowali. I wydaje mi się, że to właśnie dobrze, że najpierw ukazał się Atlas Podziemia Niepodległościowego, a potem ukaże się Atlas Solidarności. Chciałbym, żeby Państwo to rozumieli. Wszystkiego naraz i tak się nie da robić. Więc to jest ta sprawa, która wydaje mi się jest niekontrowersyjna. Druga sprawa to jest pewna, skoro jestem profesorem, no to taka krótka lekcja. Otóż chciałbym, żeby Państwo zdawali sobie sprawę z tego, że istnieje różnica między pamięcią a historią. Bardzo często nie rozróżnia się tego. Nawet zdarza się to zawodowym historykom. Otóż pamięć jednostkowa, pamięć grupowa, zbiorowa to nie jest to samo, co opisywanie wydarzeń z przeszłości. I dlatego bardzo często poszczególne grupy uważają, że one są źle opisane, bo one mają inną pamięć. Ale nie da się stworzyć historii, która byłaby zlepkiem różnych pamięci. Praca historyka polega między innymi na tym, żeby starać się wyłapać główne wątki i je przedstawić. Więc nie miejcie pretensji do historyków, że jeżeli coś napiszą, to nie jest tak, jak wy pamiętacie, jak ja pamiętam. Tak samo, przecież ja też jestem jakby z tej samej formacji. Też w latach 80. byłem aktywny. Ja staram się to rozdzielić, ale wiem, że to jest trudno, ale krytykując historyków, o tym pamiętajcie. I wreszcie trzecia rzecz, o której chciałem powiedzieć, ta najbardziej kontrowersyjna. Nie wiem, czy trafnie odgaduję, czy nie, ale tak coś mi się wydaje, że w listopadzie 1990 roku większość z Państwa w wyborach prezydenckich oddała głos na Lecha Wałęsę. Proszę, żeby ci, którzy oddali na niego głos, podnieśli rękę do góry. W 90 roku. No dobrze. Ale jeżeli w 90 roku zawierzyło się tej osobie, to zawierzyło się dlatego, że uważało się, że to, co ona wtedy robi, kiedy my na nią głosujemy, jest dobre. No, ja nie pytam się, kto głosował na Tymińskiego tutaj, prawda? Obojętnie, kto w pierwszej turze, kto oddał głos na Wałęsę, prawda? W każdym bądź razie
Może, panie profesorze, może do tego, tak. Nie do tego, tak.
Proszę Państwa, ja już będę kończył, nie chcę tej kontrowersji rozciągać, bo będzie ona i tak będzie przedmiotem pewnie tutaj ostrej polemiki. Ale chciałbym przypomnieć Państwu ten właśnie moment. To nie jest bez znaczenia. Myśmy wtedy zawierzali Wałęsie. Nie dlatego, że znaliśmy jego życiorys, bo prawie nikt nie znał jego życiorysu. Zawierzyliśmy dlatego, że uznaliśmy, że to, co on zrobił, było dobre dla Polski i dla nas.